Piątek, dwunastego października dwa tysiące osiemnastego. Ostatni dzień na mieście. Albo jeden z ostatnich, taką mam nadzieję. Teoretycznie jutro już miałem jechać w trasę, bo powiedział mi, poprosił mnie i powiedział mi, że to będzie trwało trzy tygodnie ta jazda na mieście. No ja powiedziałem mu, że ja już jestem w systemie na trzynastego października na sobotę na wyjazd na dalekie trasy. Mm, a, mm, mm. Czy mógłbyś jeszcze trzy dni w przyszłym tygodniu, poniedziałek, wtorek, środa i w czwartek pojedziesz na zachód, bo brakuje nam kierowców. Na highwayu też im brakuje kierowców, czyli na trasach. I w mieście im brakuje kierowców, ale powiedział mi tak, ja wiem, że to jest wszystko ściema. Znaczy ściema, kierowców brakuje, ale powiedział mi, no jak mamy wysyłać kierowców w trasy, jak nawet nie ma kto zbierać tych ładunków w mieście. Prince ma teraz około dziesięciu kierowców albo dwunastu kierowców miastowych, dwóch z nich jest na wakacjach, jeden na chorobowym. No i próbują przyjąć, ale brakuje, wszędzie brakuje. No więc jeszcze się poturlam po tym mieście kolejne trzy dni. Poniedziałek, wtorek, środa i dzisiaj jest piątek. Nagrywam ten dzień z tego względu, że to jest największy dzień w tygodniu, jeżeli chodzi o pracę, bo najwięcej się dzieje i najdłużej się pracuje. Chociaż w poniedziałek w tym tygodniu nie miałem ze sobą kamery, a miałem super dostawę w Quebecu. Dowoziłem towar e, na statek. Adventure of the Sea. Potężny statek. E, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, na pewno widzieliście. No niestety nie miałem wtedy kamery. Trudno się mówi, dlatego muszę się puknąć w łeb i zawsze mieć ze sobą kamerę. Okej, piątek, szósta, która to jest? trzydzieści siedem rano. Pierwsza dostawa to jest dowieść dziewiętnaście palet do ministerstwa, to się nazywa Ministerstwo Transportu. No tak, Ministerstwo Transportu. To są chyba lampy do autost- na autostradę czy coś takiego. Łatwe zlecenie na południe od Montrealu. Kawałeczek niedaleko. I idziemy pod korki, mostem Champlain. Zaczynamy, let's go. Cieszę się, że ten epizod pracy na mieście dobiega końca. Znaczy ja lubię być w domu, lubię być w Montrealu, tylko że no miasto to jest miasto. Dużo pracy i przychodzi człowiek do domu zmęczony, zje coś i od razu idzie spać. Znaczy nie od razu idzie spać, no coś tam jeszcze człowiek próbuje robić, ale jest zmiana rutyny i, i, i to jest męczące, nawet jak się tylko dziesięć godzin pracuje, tak? Bo jeszcze z dojazdami to jest co najmniej jedenaście godzin za domem. Człowiek przychodzi do domu i parę godzin, dwie, trzy godzinki w domu i, i trzeba iść spać o dziesiątej, bo o czwartej, piątej trzeba wstać. Chociaż powiem wam, że praca na mieście trochę się teraz zmieniła, jest bardziej lightowa, no bo wcześniej to było tak, miasto, zbierz ładunek, zrób to, zrób to, tamto, z, Zatankuj naczepy na bazie w chłodnie, tak? Żeby było paliwo na noc, czy tam na, na następne dni, jak tutaj stoją z towarem. Załaduj coś na magazynie, a teraz nie, nie, teraz tylko jazda. Głównie to dostawy, często przepinki, także to jest taka praca lightowa i, i najpóźniej co skończyłem przez te trzy tygodnie, to było chyba w pół do szóstej wieczorem. To jest tak, tak, tak było, im wcześniej zacznę, tym wcześniej skończę. No, tak z reguły zaczynam o szóstej, siódmej rano, kończę o czwartej, piątej po południu. No i też trzeba przyznać, że odświeżyłem sobie wszystkich klientów w Montrealu i, i jest trochę nowych. Eee, znam Montreal, więc jeżdżę tak, tak jakby bez większego stresu, bez większego, eee, bez większych problemów i, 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 co, i wychodzi to, no po prostu, no. Za dwa lata mają to skończyć robić tutaj całą tą okolicę. Jeszcze dwa lata rozkopanych miejsc, a później zrobią gdzieś indziej. Tu jest wyjazd z bazy trochę taki przerąbany, bo samochody nie zostawiają miejsca niestety. Tam, o, ten jeszcze skręca w lewo, ale nie zostawiają miejsca, żebym wyjechał. A tu się bardzo łatwo można zaklinować, jak się nie weźmie bardzo szeroko. Źle to pomyślane. Okej, rozładujemy teraz. Centrum Montrealu. Życie korpo. Most rośnie w oczach. Znaczy on już nie rośnie. Urósł cały, ale jak przyjeżdżam teoretycznie co drugi, trzeci dzień, to widzę postęp pracy. Już chyba zostaje im na większej części mostu tylko położyć nawierzchnię, bo już prawie wszystko jest tutaj skończone. No i jeszcze element, który jest nad szlakiem morskim, zostało do skończenia. Za półtora miesiąca go otworzą. Heh. To będzie czad. To będzie czad. A to służy jako ochrona dla tego mostu i dla przyszłego też. E, rozbija część lodów, która się zbiera na rzece. I tam u góry jest ścieżka rowerowa. Można nią przejechać. Byłem tam na rowerze.
Ce matin, Radio Journal, le Canadien Michaëlle Jean perd son poste de Secrétaire général de l'Organisation internationale de la francophonie. Légalisation du cannabis, de nombreuses entreprises. Parce qu'on va jaser.
W piątek bez korków? W tym miejscu tu normalnie lewy pas powinien być zawalony. Niesamowite. Niesamowite. A przecież nie ma żadnego długiego weekendu. Długi weekend był w tamtym... W poniedziałek się skończył. No i zobaczymy, no, czy będę miał rozładunek z rampą, czy nie, bo to jest... Chociaż to jest jakaś tam państwowa ta placówka, to pewno są wyposażeni. Ale to też może być tak, że to jest jakiś tylko plac dla, dla tego, dla sprzętu do odśnieżania i do, do, do innych pierdół, trzymania sprzętu, do utrzymania dróg i, i, i może nie być rampy. Ale coś mi mówi, że jednak rampy będą. Zaraz się o tym przekonamy. To tu. To jest dość duże. A wszystko ładnie oznaczone, jak to w rządowych placówkach. Że po francusku livraison. Livraison. Tutaj. Chyba. Tak. Jest zamknięte, więc my sobie poczekamy. Miałem być na siódmą trzydzieści. Poczekamy do siódmej trzydzieści, kwadrans. I później zobaczymy, co się będzie działo dalej. Ła! Zdrzemnął wam się jeszcze. Więc już ktoś jest i nie ma rampy, będzie rozładunek paleciakiem. Nie szkodzi. Nie szkodzi, to jest bardzo lekkie. Mam się ustawić tyłem do drzwi numer dziewięć. Znaczy tył ma być przy drzwiach numer dziewięć i tam będę zdejmować. Poranna gimnastyka mnie czeka. dziewiętnaście palet. Ja w, tej, w takiej firmie pracowałem, GoJit, jeszcze nawet filmów nie nagrywałem, na mieście. I mieliśmy taki ładunek właśnie dwadzieścia palet, ale to było ciężkie jak cholera. Yy, rozładować paleciakiem i tam jeszcze taka malutka górka była, tak pod, leciutko pod kątem. To było dopiero. To był trening. No nic. Standardowo. Dobra, pojechali po kawę, mają wrócić i będziemy działać. Rozładunku nie nagrywam, bo to standard, nie? Paleciak, zdjąć, odjechać. czterdzieści minut albo godzina z głowy.
Rozładowane. Wózkowy taki był chętny do rozmowy. I teraz już wiem dlaczego. Były kierowca. Teraz pracuje tutaj dla... To jest rządowa robota, to jest no może nie aż tak bardzo dobrze płatna, ale mają dużo... Dobry socjal mają. No i był taki chętny do rozmowy, że on jeździł wcześniej tu, te... Widzicie, jak to jest? To jest tak, że nawet jak się rzuci tą pracę, to tro-, trochę ciągnie. Tak, tak wyczułem z niego, że tak chciał sobie pogadać, jak to było na tych trasach i jak to było na... gdy się jeździło, bo teraz jeździ sobie wózkiem widłowym i pick-upem. <laughs> Dobra, zaraz dzwonię do szefa. Co dalej? Nie wiadomo kiedy, już dwie godziny pracy mam za sobą. Nie, no jeszcze nie. Godzina czterdzieści pracy za sobą. To jest dobre, że właśnie na mieście czas bardzo szybko ucieka. Teraz mam jechać, zebrać jedną paletę. Myślałem, że tu będzie przepinka, bo tutaj mamy taki, znaczy terminał, taką firmę, od której bierzemy ładunki i tam są przepinki, ale nie. Czyli zbiorę jedną paletę i szykuję się, że będzie zbieranina towaru. Paletka tu, paletka tam, trzy paletki tu i tak dalej, i tak dalej. Życie kierowcy miastowego. Tutaj mamy cofanie z ulicy, z dobrej strony, ale trzeba trochę ruch przyblokować i wyczuć ten dobry moment, bo ludzie jak zestaw łamie się na ulicy i nie wiedzą, o co chodzi. Niektórzy. <laughs> A to jest ta firma, gdzie przepinamy się. Wcześniej nasz konkurent. My tutaj zawsze towar zbieraliśmy, ale tutaj jest ogromna firma Robert Transport. My tu zawsze zbieraliśmy towar, ale ładunki nie na chłodnie, czyli tylko takie normalne, tak? A teraz jak ta, jeden nasz konkurentów upadł, przejęliśmy ładunki mrożonkę. I... O, ja się tutaj cofnę. Przy-, przejęliśmy mrożonkę i teraz bardzo często tutaj zostawiamy naczep. Dobra, cofam tu. Ładne cofnięcie. Oczywiście nie zapominamy o otworzeniu drzwi najpierw. Ja to zrobiłem tak, że tak pod kątem się ustawiłem, żeby tam nie blokować. Otworzyłem drzwi i jeszcze raz się wyrównałem. Mogłem drzwi otworzyć na ulicy i ten... Ale dobra. Tak czy inaczej. Staram się robić wszystko jak najbardziej efektywnie się da, żeby innym nie przeszkadzać. Trzy sekundy. Nie no. Pięć minut i załadowane. Tutaj wózkowy ma Jettę.
Się go spytałem, czy potrzebuje zimowych opon na felgach, bo mam od mojej. Mówi nie, bo on zrobił dokładnie to samo. Też miał T D I i wziął. <laughs> Oddał T D I, teraz wziął chyba T S I. Także i ma, i ma, i ma już komplet. Dałem ogłoszenie, nikt nie chce ich kupić, kurczę. Nikt. A tanio jest. Oho. Następne, następne zlecenie. O, wracamy z tym na, na bazę. Aha. Czyli nie ma zbierania towaru, pewno jakiś ma coś do rozładowania. Potwierdzimy mu. Potwierdzimy mu. I wracamy na bazę. Jeszcze tylko sprawdzę, którędy będzie najlepiej wrócić. Tu już jestem blisko. O, tutaj nie ma korku. Tu jest korek, cholera. Jakbym pojechał tu, a jak pojadę tu, tu też jest korek na Champlain. A na Mercier? Na Mercier nie ma korka. Chyba polecimy tak na bazę. Tak i tak. Chociaż nie, no tutaj jest zawalone. Notre Dame jest zawalona. A człowiek sam nie wie, co robić w takich przypadkach. To jest właśnie Montreal. Dobra, lecimy trzydziestką. No, polecimy trzydziestką. Będzie najszybciej. Bez koreczków. Tak o dziewiątej. No jest piątek w sumie. Bez koreczków. Szybko wróciłem na bazę. Czy jeszcze nie, jeszcze muszę przeskoczyć przez most Mercier. Rozpogodziło się. Dwa dni temu było dwadzieścia siedem stopni, po-, był pobity rekord e, temperatury cieplej, e, stary z lat sześćdziesiątych. E, później przyszedł front atmosferyczny, padało dwa dni i dzisiaj wróciło wszystko do sezonowej temperatury, czyli dziewięć dziesięć stopni. Jest trochę wietrznie, słonecznie. W sam raz do pracy, ale niezłe kontrasty. Kto to widział, żeby w Montrealu w październiku dwadzieścia siedem stopni było i pogoda jak, jak na Florydzie, bo było bardzo wilgotno. Z humideksem, tak się mówi, było ponad trzydzieści sześć stopni, no. I zobaczymy, co mi da następnego.
Dostałem <laughs> robotę specjalną. Oni zawsze mi jakieś specjalne roboty dają. Znaczy w sumie to jest normalna robota. Jadę do naszego jednego z też głównych klientów i załaduję sześć naczep na raz. Jak to zrobię? Tam będą mi dorzucać naczepy. Tam już są chyba dwie, ja ciągnę trzecią i ktoś przyciągnie jeszcze. I, i, i różni kierowcy będą przy, przyciągali jeszcze naczepy. E, tylko ja będę się zajmował załadunkiem, w pewnym sensie nadzorem i muszę dobrze załadować, bo każde zlecenie e, troszeczkę inaczej się ładuje. Czasami jedna paleta z przodu, czasami jedna, dwie, jedna. Także ładuję sześć ładunków. O, tu jest moja naczepa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. Sześć ładunków w tym miejscu. Będę przestawiał naczepy, tam jest ten, tam jest e, plac. I co jest najciekawsze, że ja w tej firmie, znaczy w tym miejscu, bo ta firma już się przeprowadziła, teraz to jest inna firma. Ja tam pracowałem w tej fabryce. W fabryce, to była kiedyś fabryka, gdzie robili szpule z, z drewna na kable. Teraz jest co innego, robią sosy, jakieś pierdoły, no ale to jest miejsce, w którym postanowiłem, z, z którego postanowiłem się wyrwać i zacząć jeździć na trakach. Dlatego jak tam jeżdżę, mimo tego, że to nie jest ta firma, w której pracowałem, tylko miejsce fizyczne, zawsze mam takie fajne, <laughs> fajne uczucie, że pa, pa, ha. Kiedyś tutaj byłem pracownikiem, a teraz przychodzę i zabieram towar i robię to, co lubię. No nic, czyli załaduję sześć naczep, po raz czwarty raz już to mówię i jakąś jedną pewnie przyciągnę. O, już jest wyższa forma logistyki na mieście, widzę. Wcześniej nas było może pięciu, teraz jest dziesięciu, jedenastu, dwunastu. W sumie nie wiem, ile tych kierowców na mieście jest. W sumie fajna robota. Podstawić naczepę i czekać, aż się załadują. Później ją przestawić tam, przyciągnąć następną i znowu czekać. Zobaczymy, jak im szybko będzie szło. Na razie jeszcze dwa traki są pod rampą. Jak jeden z nich odjedzie, czy tam dwa odjadą, to się spytam, czy możemy używać dwóch ramp ładunkowych. Czy chcą tylko jedną. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Na razie robota zrobiona. Idziemy się zdrzemnąć. Idę się zdrzemnąć. Dobra, jest tutaj chęć współpracy, bo jeden trak odjeżdża i mi pan powiedział, że będziemy używać dwie rampy. Eee, tą i trzecią. Także już tą zaczynałem ładować. Ja jadę po następną i jakoś to będzie szło. Ale i tak sądzę, że tu z trzy godzinki spędzę. Zależy, jak szybko będą ładować, nie? Dwie naczepy Prince'a podstawione. Zaraz się wypnę. Tamta będzie chyba pierwsza.
To się bym z powrotem podczepił, ale się tylko wypnę i stanę sobie tak, żebym widział obydwie lampki i która pierwsza zgaśnie, znaczy która pierwsza zrobi się zielona. Wtedy będę wiedział, który jest gotowy, pójdę podpisać dokumenty. Odstawię naczepę tam, przyciągnę następną i tak sześć naczep. Dam znać oczywiście dyspozytorowi, że już jest gotowa. Także kierowca przyjedzie z pustą, przepnie pustą, weźmie załadowaną i ja będę miał kolejną naczepę do ładowania. Tak to działa. Tak to działa. Logistyka, proszę Państwa. <laughs> Nigdy w tym miejscu, gdy pracowałem, nie było tak, że siedzę i nie ma co robić. A tu proszę. Paradoks losu, nie? Tutaj taka była ogromna piła, co cięła całe, całe te, całe pakiety, całe paczki drzewa. Okej. A nie, ja nie widzę teraz tamtego światła. A, że z tym nie pomyślałem. O! Teraz jest dobrze. Z tego względu, że mam czas i łatwą pracę, zjem sobie sałatkę przygotowaną w domu. <laughs> Ja jak pracuję na mieście, to mało jem. Kanapka, sałatka, herbatka i to wszystko. I w ten sposób chudnę. W Polsce tyję, gdy wracam do pracy, chudnę. Aj, jak to zrobić, żeby przyjechać do Polski i nie tyć? Takie jedzenie dobre jest w Polsce, że... <laughs> W takim tempie to tutaj do wieczora będę siedział. No w sumie taka praca no, trochę nudnawa. Bardzo powoli i mozolnie to idzie, już mój spedytor się pyta, już tam jedna jest gotowa czy nie, bo chcę wysyłać kogoś. Tak. Mówię, no jeszcze nie, no. Mogę iść do środka, grzecznie się zapytać, ale nie będę przecież ich poganiał, przecież to jak zaczniemy mieć takie stosunki, no to wtedy nie będzie fajnie, nie? Ale wzięli się załadowanie, w... tamta podskakuje, ta nie, ja nie wiem. Tutaj jeszcze chyba sześć palet zostało. Jakoś tak i już jedzie kierowca. Notabene Polak. Wiek dwadzieścia trzy lata, który przyjechał tutaj sam na własną rękę. Ja jak przyszedłem z wakacji, to on mnie zaczepił. Mówi: Rafał, cześć. Ja mówię, o, <laughs> przedstawił się, jestem Daniel i tak dalej. Mówi, że przyjechał do Kanady na programie I E C w czerwcu, pod koniec czerwca jakoś tak. I przyjął się do Prince'a w lipcu, a ja już byłem w Polsce wtedy, nie? I przez dwa miesiące yy, pracował w garażu, mył traki, a później teraz go szef wsadził, już jeździ ten, yy, po mieście od chyba półtora tygodnia trakiem i ewentualnie będzie jeździł na Stany, tylko ja nie wiem, jaka tam jest historia, no po prostu dwadzieścia trzy lata, szef się chyba boi, że nie miał doświadczenia. On miał dwa, dwa lata doświadczenia w Polsce, yy, na, na, na Unii Europejskiej i, i gdzieś tam jeszcze.
On chyba na Macedonię jeździł, na Bałkany. Tak, na Bałkany jeździł, tak, na Bałkany jeździł przez dwa lata i, i ten, i, i, i to, to, to się zna na rzeczy, ale dla mnie to i tak był szok, że ktoś tak młody przyjeżdża sobie i po prostu przychodzi do Prince'a i <laughs> no, także jest. E, wracając do tego załadunku, no że tutaj długo czasu jest, no i ten film chyba się tak niedługo skończy, bo co ja tutaj będę miał do nagrywania? Nic. Traki przyjeżdżają, a Prince zajmuje dwie rampy ładunkowe. Ta po środku jest wolna dla innych transporterów, dla innych transportów, ale najpierw nas ładują, <laughs> a później ich. Taka sytuacja. Jest pierwszy kierowca. Nie chce być nagrywany na YouTubach, więc nie. Nagramy jak odjeżdża i mu zamknę drzwi. Podstawiam następną naczepę i odpoczynek. Ja tak, znam te ładunki, na przykład ten ładunek odjechał teraz, to jedzie do Teksasu i on jest pod ciśnieniem, bo może nie na dostawę, tylko ten ładunek jutro rano musi być przed dwunastą w Detroit na przegląd mięsa, meat inspection, to jest jakieś mięso. I to nie jest tak dobrze, że ten ładunek o tej porze stąd wyjechał. On powinien stąd już rano stąd wyjechać, nie? Także... <laughs> Także tak. Widzicie, jak to jest, nie? Ładunek prosto spod firmy. Firma, która powoli ładuje, a pewne obligacje są i oni wszyscy to wiedzą. Dobra, drugi, trzecia naczepa podstawię. Jak jeden koleś wyjedzie, to wtedy ja się będę mógł cofnąć. Ten, ten drugi biały trak jak wyjedzie, to będę mógł cofnąć następną naczepę. I na razie tyle pracy. <laughs> I znowu czekamy. Później kolejne dwie i koniec roboty. Już prawie wszystkie naczepy załadowane. To jest, przed, e, to jest przedostatnia. Ja się podepnę pod ostatnią i wrócę z nią na bazę. Tu już kierowca jest po tą, co właśnie wyciągnąłem. I jeszcze jest jedna do załadowania, ale niestety dzisiaj już jej nie załadują, dopiero w poniedziałek. Także plan Prince'owi się nie udał, ale to jest ładunek, który jest dopiero na, do, na czwartek do Kalifornii, także w poniedziałek załadują. W poniedziałek wieczorem podwójna to pociągnie i do widzenia. Idę się jeszcze zdrzemnąć pod rampą. Od której ja tutaj jestem godziny? Dziesiąta, w pół do jedenastej, a jest czwarta. No, pięć godzin na pięć naczep. Cztery naczepy. To nie takie złe tempo. Ostatnią naczepę, czyli moją, ładują już. Podskakuję. Jest godzina siedemnasta. Ja zacząłem pracę o szóstej trzydzieści, czyli mam już jedenaście godzin. No jak dojadę na bazę, jakbym teraz już, no będę miał jedenaście, jedenaście i pół godzin pracy.
Pracy? W sumie się obijałem dzisiaj cały dzień, ale to jestem w pracy, tak? Płacone na godzinę. Natomiast w niedzielę już do mnie dzwonił. Będę miał szybki strzał na plandece do Sudbury, siedem godzin w jedną stronę. To ja sobie na spokojnie w niedzielę wyjadę. Dojadę tam na dziesiątą, jedenastą, prześpię się do ósmej rano, rozładuję, wrócę na poniedziałek. Później zostanie wtorek, środę pracy miastowej. Jeżeli to, co mówili, jest prawdą, że w czwartek mnie puszczają na zachód, ale w przyszłym tygodniu już na, na, na długi, na, na weekend na pewno pojadę na zachód. To, to nie ma, nie ma nawet mowy, bo ja już, znaczy okej, no jest, jest okej, to wszystko jest fajnie, ale ja chcę trasę, no. Ja chcę trasę, a poza tym pieniądze są lepsze na trasę. Szósta, odjeżdżam spod rampy. O tej porze pół godzinki zjazd na bazę. dwanaście godzin z, z, pstryknie jak nic. Więc taki to był typ dnia w mieście w piątek. W sumie spokojny, bo w piątki zawsze jest tajfun, a tutaj miałem spokojną robotę. Także tak, dwunastego października dwa tysiące osiemnastego, Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Tak jest. Tutaj były kiedyś Les Industries J. Hamelin, gdzie spędziłem część mojego życia w fabryce.